Cześć! Za niedługo Mikołajki, więc razem z Julką przygotowałyśmy się dla Was coś specjalnego.
Sephora Collection jak co roku przygotowała kolekcję świąteczną, której motywem przewodnim w tym roku jest uroczy pingwinek.
Więc w dzisiejszym odcinku zajmiemy się przeglądem e, wszystkich produktów z marki świątecznych produktów z marki Sephora Collection, e, których cena zaczyna się już od piętnastu złotych, a kończy na stu pięćdziesięciu.
No to co, może zaczniemy od tych prezentów, które są do pięćdziesięciu złotych i to są świetne upominki na przykład na losowanie na Mikołajki, bądź właśnie jako taki drobiazg do skarpety. Możecie też spośród takich produktów, tutaj już mamy takie, które zaczynają się właśnie od piętnastu złotych, czyli choćby nasza nieśmiertelna bombka z balsamem do ust. I tutaj muszę Wam powiedzieć, że my na przykład u mnie w perfumerii w manufakturze też wykorzystujemy tą bombkę jako przywieszkę do prezentu. Wygląda to przepięknie, właśnie zahaczona o wstążkę na takim zapakowanym prezencie wygląda naprawdę bardzo elegancko.
To już mi sprzedałaś patent na <laughs> dodatkowy produkt.
Mam tutaj jeszcze produkty oczywiście do kąpieli, których nigdy nie brakuje w naszej ofercie. No i ja w tym roku myślę, że skuszę się zdecydowanie na tą gąbkę w połączeniu z kulami do kąpieli. To będzie świetny upominek dla małych dziewczynek, które u mnie w rodzinie po prostu uwielbiają wylegiwać się w wannie. A Ty jakie masz swoje ulubione właśnie produkty z takich małych um, upominków?
Ja jak co roku spoglądam na tą paletkę, która posiada trzy odcienie, zazwyczaj odcienie brązu, więc jest bardzo fajną, uniwersalną paletką. No i też jest super pomysłem dla osoby, która y, gdzieś lubi bardzo naturalne makijaże albo powiedzmy chce mieć coś zawsze przy sobie, jakiś y, powiedzmy odcień, żeby sobie ewentualnie zaaplikować w ciągu dnia. Naprawdę super. Y, I jeszcze jedną rzecz, która mnie zainteresowała, to jest ten oprodukt.
Tak, ja uwielbiam te ogrzewacze, one co roku po prostu mm, wiodą prym w sprzedaży i mamy go też dostępnego w takim zestawie, który jest fajnym, takim niezobowiązującym prezentem, więc jeżeli nie do końca na przykład znacie osobę, dla której e, kupujecie prezent, no to taka pielęgnacja do dłoni sprawdzi się e, naprawdę każdemu. I tutaj mamy ten ogrzewacz, o który pytałaś.
No i koniecznie pokaż mi, jak to się używa.
Zobacz, tutaj w środku jest taki żel i jest też taka pływająca płytka metalowa.
Mhm.
Żeby ten ogrzewacz zadziałał, musimy tą płytkę przełamać na pół i zobacz, zachodzi taka reakcja chemiczna. To nam twardnieje i zobacz, co się teraz dzieje.
Ojejku, jakie to cieplutkie.
I jeszcze powiem Ci, co zrobić, jak już raz użyjemy takiego ogrzewacza, dlatego że on nie jest jednorazowy. Mhm. Wystarczy wrzucić go do gorącej wody, do wrzątku. Wtedy ta formuła znowu się neutralizuje i ta płytka od nowa jest taka możliwa do przełamania i wykorzystania ponownie.
Koniecznie trzeba go mieć. E, jeszcze jeden produkt to jest to. To jest spray, który nie dość, że pachnie. On pachnie tym zapachem, co w sumie cała kolekcja, z tego co pamiętam.
Pillow Battle, czyli to będzie taki zapach e, kwiat bawełny z piżmem, więc bardzo też neutralny zapach.
I słuchajcie, to jest naprawdę super produkt, jeżeli lubicie błyszczeć i się świecić. Naprawdę to jest genialne.
A Kinga, jak wiecie, już jest fanką błysku.
<laughs> Tak. W tym roku jest też ekstra kolor, bo jest w taki trochę rose gold, pomieszany trochę z brzoskwinią.
O, i to jeszcze można na włosy.
Tak, i wygląda bosko.
Super.
To jest będę cała z brokatu.
W ogóle masz drobinki takie, wyglądasz, jakbyś była ośnieżona, płatkami właśnie śniegu obsypana. Tak. Przepięknie to wygląda. Jak mówimy o brokacie błysku, to muszę koniecznie wspomnieć o tej kuli śniegowej, która wprowadza mnie totalnie w świąteczny klimat.
W ogóle zauważyłaś, że ten pingwinek ma torebeczkę Sephory. <laughs> To jest taka słodka.
Tak! To jest, to jest przesłodkie.
Tak.
Cudowne jest to, że kupując taką kulę, nie tylko sprawiacie przyjemność osobie obdarowywanej, ale też robicie coś dobrego, dlatego że całość dochodu ze sprzedaży tych dwóch produktów jest przeznaczana na Fundację Sukces Pisany Szminką, która wspiera młode dziewczyny opuszczające domy dziecka, chcące realizować się zawodowo.
I taką lampkę.
Jak widzicie, tych prezentów do pięćdziesięciu złotych jest naprawdę dużo, ale przejdźmy dalej. Zacznijmy sobie teraz omawiać prezenty od pięćdziesięciu maksimum do stu złotych.
Tak, i myślę, że zaczniemy sobie może od makijażu.
Pewnie.
Tutaj jest bardzo fajna paleta, która oczywiście jest pięknie mieniąca się, co oczywiście już mnie urzekło. I w środku możemy znaleźć naprawdę masę kolorów. Od dosyć jasnych, naturalnych, po troszkę ciemniejsze i dość takie, moim zdaniem, odważne. Szmaragd, tutaj trochę taki miedziany, oliwkowy. No, bardzo piękne są te kolory i fajne jest to, że możemy znaleźć i dosyć ciemny, i dosyć jasny kolor, co też się dosyć rzadko w paletach zdarza. No i też jak na taką paletę naprawdę ma ekstra pigment. I co najważniejsze, yy, kupicie ją za siedemdziesiąt dziewięć złotych, czyli mamy trochę powyżej pięćdziesięciu, ale dalej nie przekraczamy kwoty stu złotych.
W zeszłym roku miałyśmy podobną paletkę w ofercie i moja mama była nią zachwycona, więc myślę, że ten prezent świetnie się sprawdzi dla każdej z mam, która odrobinę makijażu na co dzień też stosuje.
No, pigment jest naprawdę super, cienie błyszczące mają naprawdę ekstra blask. No i no tak jak mówiłam, tą paletą możemy zrobić sobie każdy makijaż.
To jak już jesteśmy przy makijażu, to musimy się zatrzymać przy pędzlach. Zobaczcie, tych zestawów z pędzlami jest naprawdę kilka do wyboru. I to, co jest świetne, To, że to jest super pomysł na prezent dla na przykład siostry, która podbiera Wam pędzle i nie chcecie, żeby dłużej używała waszych, pro, waszych produktów z Waszej kosmetyczki, no to może mieć swój własny bazowy zestaw pędzli.
Albo dla zabieganej kobiety, która lubi mieć przy sobie zestaw podstawowych pędzli, w którym znajdziemy pędzel do podkładu, do pudru i do oka.
Każdy z tych zestawów zawiera właśnie takie bazowe pędzle do wykonania pełnego makijażu. To skończyłyśmy makijaż, to może przejdźmy teraz do pielęgnacji i pokażę jeden z moich ukochanych zestawów.
Pielęgnacji. Mhm.
I to jest coś chyba dla każdej zapracowanej e, kobiety i maniaczki pielęgnacyjnej, bo tutaj mamy możliwość wypróbowania każdej maseczki e, w płachcie, jaką e, mamy w ofercie. Znaczy do każdego, e, do każdej części ciała, bo mamy maskę do włosów, do twarzy, pod oczy, do, do dłoni, stóp. Naprawdę możemy się w całości omaseczkować.
Omaseczkować. No i też jest fajny prezent, jak ktoś w ogóle nie zna tych produktów marki Sephora, tak naprawdę ma możliwość przetestowania produktu tak naprawdę na każdej części ciała. Jak już jesteśmy przy pielęgnacji, to przejdźmy może do pielęgnacji ciała. I tutaj pokażę Wam jeszcze jeden zestaw, ale pamiętajmy o tym, że on nadal nie przekracza sto złotych. Jest naprawdę godny uwagi, ponieważ on jest w sumie prezentem dla każdego. Mamy tutaj żel pod prysznic, gąbkę i mydełko do rąk. Coś, co tak naprawdę używamy na co dzień. Zapach jest nadal ten sam, czyli ten delikatny właśnie bawełniany, czyli nie będzie przeszkadzał, nawet jeżeli chcemy zrobić prezent siostrzeńcowi czy też bratanicy. Każdy by się z takiego też, mi się wydaje, z zestawu ucieszył.
Zdecydowanie nie jest to produkt zobowiązujący.
Tak, dokładnie.
No to jak jesteśmy nadal przy pielęgnacji, to ja bym jeszcze wspomniała koniecznie o tym zestawie dla mężczyzn. Tam jest za tobą, Kinga, to może mm, podasz. Świetnie, że w tym roku pojawiło się właśnie coś, co możemy wybrać dla każdego mężczyzny. Zestaw oczyszczający. I tutaj mamy wszystkie produkty do pielęgnacji twarzy, które zawierają węgiel aktywny. Mamy tutaj plasterki na nosek, mamy peeling do ciała, maskę, ale bardzo fajne jest też to, że mamy tutaj pojemną kosmetyczkę przezroczystą, która sprawdzi się świetnie na wyjazdy.
No dobra, to teraz przejdźmy do rzeczy, które nie przekraczają nadal kwoty stu pięćdziesięciu złotych.
I tutaj mamy większą wersję chociażby zestawu pielęgnacyjnego do ciała, w którym znajdziecie mgiełkę, żel pod prysznic, balsam i ten cudowny ogrzewacz do dłoni. No i oczywiście nasz nieśmiertelny kalendarz adwentowy. Z racji tego, że nagrywamy troszeczkę wcześniej, a mamy już pierwszy tydzień grudnia, to całkiem możliwe, że już tych kalendarzy nie ma w sprzedaży, ale myślę, że zgodzicie się ze mną, że to jest wspaniały prezent, który po prostu wprowadza nas w klimat świąt. Ja zawsze nie mogłam się doczekać, żeby otworzyć wszystkie okienka naraz, jak tylko dostałam taki kalendarz.
A ja się muszę przyznać, że zawsze takie kalendarze już otwieram w listopadzie. <laughs> Nie mogłam się już doczekać.
Ale mamy tutaj jeszcze jeden zestaw, który jest zdecydowanie godny uwagi. Jeżeli macie koleżankę, która uwielbia makijaż z akcentem na usta, czyli na przykład tak jak ja, to na pewno ucieszy się z takiego zestawu długotrwałych pomadek. Mamy tutaj różne wykończenia, matowe oraz metaliczne i ten zestaw i te pomadki sprawdzą się zarówno na usta, ale też rewelacyjnie jako baza pod cienie, jeżeli lubimy właśnie takie intensywniejsze, długotrwałe makijaże również na oczach.
Dokładnie. I też fajne jest to, że tutaj są tak naprawdę wszystkie bestsellerowe też kolory. Mamy tu kolor trzynaście, mamy tą kultową jedynkę czerwoną, która wygląda przepięknie. No i też fajne jest to, że te kolory można ze sobą łączyć. No nie wiem jak ty, ale przepięknie by wyglądała ta czerwień z tą metaliczną czerwienią. I ja bym na przykład tak nałożyła.
Albo na przykład y, nałożenie tych dwóch metalicznych odcieni jednocześnie, czyli obrysowanie ciemniejszym i rozjaśnienie y, jaśniejszym.
Tak. Dokładnie.
To jest super opcja na przykład do makijażu wigilijnego. Dziewczyny, zobaczcie, jeżeli byśmy miały budżet sto pięćdziesiąt złotych y, obie z Kingą, y, to zobaczcie, ile mogłybyśmy kupić prezentów dla naszych y, najbliższych. Ja na pewno wybrałabym ten zestaw kąpielowy, o którym Wam mówiłam.
Ja na pewno wybrałabym kulę śniegową i termofor. <laughs>
Myślę, że jeszcze skusiłabym się na te cienie bazowe za piętnaście złotych.
No i oczywiście rozświetlacz w sprayu.
I razem te wszystkie produkty e, tworzą nam kwotę sto czterdzieści osiem złotych. My już wybrałyśmy prezenty dla naszych najbliższych, a teraz kolej na Was. Zapraszamy Was do naszych perfumerii Sephora oraz na sephora kropka p l.
A Wy dajcie znać w komentarzu, jakie prezenty Wy byście wybrali dla swoich najbliższych, mieszcząc się w kwocie na przykład stu pięćdziesięciu złotych.
No to my lecimy na łyżwy, zabieramy nauszniki.
I do zobaczenia!